Witam serdecznie. Dzisiaj kolejne zadanie ze Scratcha. I teraz tak, to zadanie dla Scratcha jest dla bardzo proste, ponieważ dzisiaj sobie zrobimy prostokąt o bokach siedemdziesiąt i dwieście. I, ale jest jedna rzecz interesująca. Każdy kolor boków będzie różny. I teraz tak, zaczniemy sobie od pracy. Na początek mamy oczywiście włączonego Scratcha, jest czyściutki i tak dalej i tak dalej, więc następną rzeczą, jaką musimy zrobić, musimy sobie przypomnieć, jak się budowało taki prostokąt. I pamiętamy, że prostokąt najłatwiej zrobić poprzez powtarzanie. Ale oczywiście przed powtarzaniem musimy rozpocząć. Kiedy kliknięto flagę, powtarzamy. I teraz, jak pamiętamy, powtarzamy tyle razy, ile boków ma ten, ten, e, ten prostokąt. I druga rzecz, jaką musimy pamiętać, to jest to, że mamy tutaj prostokąt, czyli musimy nie zrobić to cztery razy, tylko dwa, dlatego że mamy dwa równoległe, po dwa równe boki. Tak jak zrozumiemy to, jak zobaczycie. Czyli mamy powtarzaj dwa razy. I teraz tak, i musimy zrobić ruchy. Czyli przesuńmy pierwszy o siedemdziesiąt kroków, obrócimy go o dziewięćdziesiąt stopni, czyli mamy tak jakby pierwszą część, tak? I po, tylko jakbyśmy zrobili teraz jak zostało, było tak, tak, koniec. Czyli by zrobił tylko jakby połowę, połowę kwadrata. No ale nie o to chodzi, więc po tym musimy dać jeszcze przesuń o dwieście kroków i znowu obróć o dziewięćdziesiąt stopni i zobaczmy, jak nam wychodzi. A, zapomniałem jeszcze o włączeniu pióra i o przyłożeniu go. Teraz powinien się uruchomić. Tak? Jak widzimy, wyszedł. Nawet bardzo szybko, bo nie chcę to chyba... Nie, nie mam włączonego trybu turbo. O, widać? Widać. Proponuję jakby co, żeby przesunąć sobie ten kotka wyżej, żeby zobaczyć całego tego. No i mamy zrobiony na razie taki trójkąt. Więc, znaczy, przepraszam, prostokąt. Więc mamy taki prostokąt, ale nie ma tego. Musimy zrobić tak, żeby kolory boków powinny być różne. Czyli co zrobić? Czyli weźmy sobie, dodajmy o zmień kolor pisaka o przy każdy, przed każdym przesunięciem.
I proszę. Każdy kolor boku jest różny. Mamy różowy, fioletowy, różowy, czerwony i pomarańczowy. Jak sobie przesuniemy na przykład o dwadzieścia pięć w każdym, to będzie bardziej widoczne. Tak, proszę. Czyli tak wygląda taki klucz. Oczywiście pamiętamy o zapisaniu go na swoim komputerze. Nazwijmy go sobie prostokąt. To jest pierwszy. Za sek- za sekundę dosłownie będę nagrywał drugi, gdzie będziemy robić sobie zygzak. Więc po, do zobaczenia za chwilę.